Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to Century Korzenny Szlak. I jest to gra od 8 lat na 30-45 minut i od 2 do 5 graczy. W pudełku mamy instrukcję, karawany graczy, na której będziemy układać nasze przyprawy. Tutaj mamy karty bogactwa, karty kupieckie, takie rodzaje właśnie. I one mają fioletowy rewers. Nasze monety złote oraz srebrne. I przyprawy żółte kurkuma, czerwone szafran, zielone kardamon i brązowe cynamon. I to są takie kosteczki, które będziemy wymieniać. I z fioletową ramką mamy karty rozpoczynające, czyli karty startowe. I tak prezentuje się zawartość gry Century Korzenny Szlak. Przygotowanie do gry jest bardzo proste. Tutaj sobie tasujemy oczywiście nasze karty bogactwa i karty kupieckie. Wykładamy 5 kart bogactwa i raz, 2, 3, 4, 5, 6 i 6 kart kupieckich. Tutaj wykładamy również złote monety nad tą kartą konkretnie, czyli nad tą pierwszą kartą. Wykładamy tyle monet, ilu jest graczy, razy 2, czyli w rozgrywce dwuosobowej będą to 4 monety, w rozgrywce trzyosobowej byłoby to 6 monet, bo 3 razy 2. I tutaj tak samo ze srebrnymi monetami, czyli dwóch graczy razy 2, czyli 4 srebrne monety i kładziemy je nad tą drugą kartą bogactwa. Tutaj jeszcze karty startowe, dwie dostają nasi gracze, czyli z fioletową obwódką i to jest właśnie taka karta z fioletową obwódką i taka karta. I tutaj drugi gracz również dostał takie dwie karty. Układamy w rosnącej kolejności nasze przyprawy w miseczkach, tych naszych ładnych miseczkach dołączonych do gry. I pierwsza właśnie będzie kurkuma, drugi będzie szafran, kardamon i cynamon. I jeszcze każdy gracz otrzymuje taką kartę karawany, na której będzie układał swoje kosteczki, właśnie te przyprawy. I pierwszy gracz otrzymuje na początek rozgrywki 3 żółte kostki, drugi gracz otrzymuje 4 żółte kostki, trzeci gracz otrzymuje również 4 kostki, czwarty gracz otrzymuje 3 żółte kostki i jedną czerwoną, a piąty gracz otrzymuje 3 żółte kostki i jedną czerwoną. I tak przygotowujemy grę Century Korzenny Szlak. W swojej turze gracz może wykonać jedną z 4 możliwych akcji do wykonania. I pierwszą z nich jest to zagranie po prostu karty, czyli zabieram kartę z ręki i zagrywam ją. I wykonuję to, co jest na niej napisane, czyli tutaj otrzymałabym dwie żółte kostki i brałabym sobie takie właśnie dwie żółte kostki do siebie na swoją karawanę. Tutaj, gdzie mam te kwadraciki, te puste miejsca, tak, i taka karta byłaby zagrana na moim stosie kart odrzuconych. I teraz kolej przeszłaby na następnego gracza i on również by zagrał jakąś kartę albo wykonał inny ruch.
Drugą możliwą akcją do wykonania jest nabycie jednej z kart kupieckich, czyli na przykład chciałabym wybrać sobie jakąś kartę i sobie ją po prostu zabieram, ale niestety każdą pominiętą kartę będę musiała opłacić, czyli przykładowo, gdybym chciała sobie zabrać tę kartę, to musiałabym na każdej pominiętej karcie, czyli tutaj i tutaj, położyć jakąś przyprawę, obojętnie jaką. Oczywiście wiadomo, że żółta przyprawa jest najmniej wartościowa, czyli najlepiej kłaść na kartach te najmniej wartościowe przyprawy. Natomiast każda pominięta karta musi zostać opłacona przez nas. Czyli ja będę chciała wziąć sobie właśnie ten cynamon do siebie na rękę, czyli w tym przypadku musiałabym właśnie opłacić te dwie karty, które pominęłam. Następnie przesuwamy wszystkie karty w lewo, tak, żeby tutaj było miejsce na szóstą kartę, żeby można było kolejną dociągnąć z naszego stosu. Gdyby jakieś kosteczki były na karcie, to oczywiście sobie zabieramy tę kartę razem z kosteczką i zabieramy do swojej karawany. A jeśli będziemy chcieli wziąć pierwszą kartę z lewej strony, to nie musimy opłacać jej oczywiście kosztu i po prostu zabieramy sobie taką kartę na swoją rękę. Kolejną trzecią akcją do wykonania jest po prostu odpoczynek, czyli nasze zagrane karty bierzemy z powrotem na rękę. I to jest cały nasz ruch, czyli po prostu odrzucone karty mieliśmy sobie, obojętnie ile tych kart było. I w każdej chwili po prostu możemy odpocząć, czyli zabrać wszystkie karty, które mieliśmy na stosie kart odrzuconych na rękę. I czwartą możliwą akcją do wykonania jest zdobycie karty bogactwa. Czyli przykładowo będę chciała zdobyć sobie kartę, która jest tutaj na drugim miejscu, bo mam właśnie takie kostki. Tutaj są wymagane dwie brązowe i dwie żółte. I jak najbardziej mam takie dwie brązowe, dwie żółte, czyli sobie odkładam dwie żółte i dwie brązowe. A następnie zabieram sobie tę kartę do siebie i już będę miała 10 punktów. Nad tą kartą była srebrna moneta, więc ja sobie zabieram jeszcze dodatkowo srebrną monetę do siebie. I teraz następnie przesuwamy nasze karty i wykładamy kolejną, żeby było 5 dostępnych kart bogactw. I patrzymy sobie, jakie potrzebujemy kosteczki, żeby zdobyć te karty. Oczywiście jak ktoś będzie chciał zdobyć tę kartę z 16 aż punktami, to wtedy zdobędzie również złotą monetę. Gdyby się wyczerpały złote monety lub srebrne monety, to po prostu już ich nie zdobywamy. Gdyby się skończyły złote monety, to wtedy przesuwamy nasze srebrne monety tutaj na tę pierwszą kartę i zdobywamy dalej nasze karty bogactwa. Koniec gry następuje wtedy, gdy któryś z graczy zdobył 5 kart bogactwa, czyli tutaj sobie zdobywaliśmy właśnie te karty. I to jest oczywiście w rozgrywce dla 4 i 5 graczy. Natomiast w rozgrywce dla 2 i 3 graczy musimy zdobyć 6 kart bogactwa. I gra kończy się, gdy obecna runda dobiegnie końca. Po jej zakończeniu każdy gracz podlicza zdobyte punkty za karty bogactw, złote i srebrne żetony oraz za pozostałe kostki w karawanie. Każda złota moneta warta jest 3 punkty, natomiast każda srebrna moneta warta jest 1 punkt.
Następnie liczymy jeszcze kostki w naszej karawanie. Kostki czerwone, zielone i brązowe warte są 1 punkt, natomiast żółte kostki nie dają nam żadnych punktów.
I gracz z największą liczbą punktów wygrywa rozgrywkę w Century Korzenny Szlak.
Czyli jak mogłaby wyglądać nasza przykładowa rozgrywka? Tutaj pierwszy gracz sobie zdobędzie
Tę kartę, ponieważ jest to bardzo dobra karta, po opłaceniu zabieramy ją sobie na rękę i po zagraniu zdobędziemy jeden cynamon. Następnie przesuwamy nasze karty i wykładamy kolejną z fioletowego stosu.
a drugi gracz właśnie będzie chciał sobie zabrać tę drugą kartę, czyli również zapłaci jedną kostkę i zabierze sobie tę kartę, bo tutaj również ta karta pozwala mu zdobyć zieloną kostkę i żółtą kostkę, jak ją zagra. Oprócz tego zabierze sobie przynajmniej tę kostkę do siebie, a tę kartę na rękę. Czyli tak jakby nic nie stracił, bo to, co zapłacił tutaj, to zdobył od razu z tej karty. I pozostałe karty właśnie przesuwamy i wykładamy kolejną fioletową kartę. Pierwszy gracz zagra sobie tę kartę, <clears throat> dają na stos kart odrzuconych i zabierze sobie po prostu dwie kosteczki do swojej karawany. A drugi gracz ma jeszcze 4 kostki kurkumy i będzie chciał sobie zdobyć tę kartę, czyli sobie ją zabierze na rękę, a następnie opłaci jedną kostką pierwszą kartę i będziemy przesuwać. Pierwszy gracz weźmie sobie tę kartę pierwszą z lewej strony, czyli nic nie musi płacić, a dzięki temu zdobędzie również 3 kostki kurkumy, które będzie mógł dać sobie do swojej karawany i zabiera sobie ją na rękę. Tutaj musimy jeszcze umieścić tylko te kosteczki, żeby każdy miał swoje miejsce, bo tutaj maksymalną ilość możemy mieć 10 kosteczek w naszej karawanie. I teraz wszystkie karty musimy przesunąć właśnie, żeby na samym końcu wyłożyć kartę szóstą z fioletowej talii.
Drugi gracz zagra sobie tę kartę, czyli weźmie sobie dwie żółte kostki na swoją karawanę.
A pierwszy gracz będzie chciał może wreszcie sobie zamienić te kostki, a więc zagra taką kartę i jak widzimy taką strzałkę, to znaczy, że możemy o jeden poziom podnieść dwie kosteczki albo jedną kosteczkę o dwa poziomy. To już wszystko zależy od nas. I ja będę chciała w tym przypadku zamienić sobie żółtą kosteczkę na jedną zieloną kosteczkę. Mogłabym również zamienić dwie żółte kosteczki na dwie czerwone kosteczki. W takiej kolejności właśnie rozpatrujemy poziomy naszych przypraw. Tutaj właśnie o dwa poziomy podniosłam jedną żółtą kosteczkę, oddałam ją do pojemnika i wzięłam sobie jedną zieloną kosteczkę. Drugi gracz zagra sobie taką kartę, czyli cztery żółte kostki wymieni na dwie zielone kostki. I sobie je właśnie kładzie do miseczki i zabiera dwie zielone kostki zgodnie z informacją na karcie i kładzie sobie w wolne miejsca. I teraz pierwszy gracz, on będzie chciał sobie po prostu zagrać kartę cynamonu. Zabiera jeden cynamon.
Do swojej karawany. I teraz znowu drugi gracz i on teraz będzie chciał użyć tej karty, czyli o jeden poziom podnosi kosteczkę swoją, ewentualnie jedną kosteczkę o dwa poziomy. Ale on w tym przypadku, skoro ma dwie zielone, będzie chciał je wymienić na dwie brązowe, bo one są najbardziej wartościowe. I jak najbardziej może to zrobić, bo zielony ma tylko jeden poziom do brązowego, czyli dwie kosteczki podnosimy o jeden poziom. I tutaj podnieśliśmy o jeden poziom, czyli mamy dwa cynamony na swojej karawanie. Pierwszy gracz ma już tylko jedną kartę. Patrzy jeszcze, czy chciałby jakąś kartę zdobyć. No i może by sobie wziął tę. Następnie zapłaci tę. Przesunie. I w następnej turze być może już będzie właśnie robił sobie odpoczynek. I teraz drugi gracz jeszcze zagra tę kartę. Czyli zdobędzie sobie żółtą kosteczkę i zieloną kosteczkę. Czyli zielona i żółta kosteczka. Pierwszy gracz po prostu sobie robi odpoczynek, czyli wszystkie zagrane karty, które tutaj miał, bierze sobie z powrotem na swoją rękę i w następnej turze będzie mógł sobie je zagrać.
Drugi gracz również chce zrobić sobie odpoczynek, a więc zabiera wszystkie karty, które do tej pory zagrał, na rękę.
Pierwszy gracz sobie użyje tej karty i podniesie o jeden poziom właśnie swoje kosteczki. Tą zieloną wymieni na brązową, natomiast jeszcze jedną żółtą sobie wymieni na czerwoną. Drugi gracz dąży do celu i sobie zagra tę kartę, a więc zdobędzie sobie jedną zieloną kosteczkę i jedną żółtą kosteczkę. I teraz pierwszy gracz, on będzie chciał zdobyć kartę i będzie chciał zdobyć tę kartę. 10 punktów niby tylko, ale zdobędzie również srebrną monetę. A więc tutaj patrzymy, płaci dwie żółte kostki, jak najbardziej, i dwie brązowe kostki. I pierwszy gracz zdobywa pierwszą kartę, jeszcze 5 i będzie koniec gry. Więc kładzie sobie gdzieś tu u siebie z boku i jeszcze zdobywa srebrną monetę. I też ją sobie kładzie u siebie. Następnie przesuwamy wszystkie karty, żeby było 5 dostępnych. I teraz drugi gracz będzie chciał sobie wymienić dwie zielone kostki na dwie brązowe kostki. Czyli innymi słowy, zagra sobie tę kartę. Czyli może sobie podnieść o jeden poziom dwie kosteczki albo jedną kosteczkę o dwa poziomy. I teraz już ma 4 cynamony, także to jest bardzo dużo. I teraz się będzie zastanawiał, czy będzie chciał tę kartę, czy tę kartę, bo tutaj zdobędzie jeszcze złotą monetę. Ale tak czy siak już ma 4 cynamony.
Natomiast pierwszy gracz zagra sobie po prostu tę kartę, żeby zdobyć dwie żółte kosteczki.
Zauważcie, że nie jest tak, że co chwilę zabieramy karty z tych dostępnych, bo po prostu gramy też kartami, które mamy już na ręce. I teraz drugi gracz będzie chciał sobie zrobić tak, żeby mieć czerwone kostki. Czyli chciałby może zdobyć tę kartę. O, i przy okazji weźmie sobie tę kostkę. O, tak, weźmie tę kartę sobie na rękę i zdobędzie kostkę.
Następnie wszystkie karty trzeba oczywiście przesunąć. I teraz pierwszy gracz zagra sobie po prostu ten cynamon, czyli weźmie sobie jedną kosteczkę brązową.
I teraz drugi gracz będzie chciał zdobyć najbardziej wartościową kartę.
Tutaj za 16 punktów i zdobywa jeszcze złotą monetę. A więc bierze sobie właśnie złotą monetę oraz tę kartę, bierze do siebie, gdzieś tutaj z boku. Będzie miał 16 punktów. Dwie czerwone i trzy brązowe płaci, czyli dwie czerwone kosteczki i trzy brązowe, czyli dosyć drogo, ale za to warto było. I tutaj mamy 16 punktów. Na koniec oczywiście przesuwamy nasze karty, czyli tutaj pierwsza będzie, druga, trzecia, czwarta i piąta. Czyli zależy nam, żeby zdobywać te karty, co są całkiem po lewej stronie, bo one mają jeszcze złotą i srebrną monetę do zdobycia. Tutaj płacimy za każdą kartę pominiętą, której nie chcemy, a pierwsza karta po lewej stronie jest za darmo. Wymieniamy nasze kosteczki, zagrywamy karty albo pasujemy i zabieramy wszystkie karty z powrotem na swoją rękę. Czyli gra Century Korzenny Szlak to jest takie żonglowanie zasobami, czyli wymieniamy, zabieramy, kupujemy i wymieniamy i zdobywamy. Dziękuję za uwagę, a to była gra Century Korzenny Szlak.